Witam Was serdecznie, moi kochani, wszyscy wędrujący po śladach Słowa Bożego do Królestwa Niebieskiego. Dzisiaj wraz z Jezusem Chrystusem udajemy się w duchową podróż nad Jeziora Galilejskiego, gdzie w Ewangelii Świętego Marka w rozdziale 8 Jezus przebywa, do części północnej Izraela, pod górę Hermon, w okolice miejscowości, która nazywa się Cezarea Filipowa, stolica tetrarchy Filipa, jednego z synów Herodowych. I tam w tym regionie, według dzisiejszej Ewangelii, dzieją się dwie ważne rzeczy odnoszące się do osoby Jezusa Chrystusa. Najpierw Chrystus, kiedy zapytał swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego, wtedy właściwą odpowiedź dał tylko święty Piotr. W Ewangelii Świętego Marka jest to bardzo krótkie wyznanie: Ty jesteś Mesjasz. Widzimy więc, że Piotr w swojej świadomości i czytaniu osoby Jezusa Chrystusa rozpoznał w nim nadchodzącego z przeszłości, z obietnic mesjańskich, starotestamentalnych, namaszczonego, który ma dokonać specjalnej roli, specjalnej funkcji w Izraelu. Jednak myślenie Piotra, jego rozumienie tego, co to znaczy być Mesjaszem, jednak różniło się zdecydowanie od tego, co Jezus Chrystus miał na myśli, kiedy mówił o sobie, że jest Mesjaszem albo wskazywał na swoje mesjańskie zadanie do spełnienia. I w dzisiejszej Ewangelii właśnie Chrystus mówi o tym podstawowym zadaniu mesjańskim do spełnienia, które polegało na byciu odrzuconym przez faryzeuszy, arcykapłanów, przywódców ludu i do bycia ukrzyżowanym. To jest istota jego powołania kapłańskiego. Widać jednak, że Piotr, który wyznał mesjańskość Chrystusa, rozumiał tą mesjańskość inaczej, w sposób właśnie bardziej wynikający ze Starego Testamentu. Mesjasz, który ma odbudować Królestwo Izraela, uwolnić Izraela od okupantów, którymi byli w tamtych czasach Rzymianie, etc., etc. Natomiast i to właśnie złe rozumienie osoby Jezusa Chrystusa doprowadza go do tego, że z bycia uczniem staje się nauczycielem. Odprowadza Chrystusa na stronę i mówi: słuchaj, Panie Jezu, niech nigdy na ciebie to nie przyjdzie. To, o czym mówisz, to bycie odrzuconym, to bycie ukrzyżowanym.
Z jednej strony widzimy Piotra w funkcji rzeczywiście przywódcy apostołów, który wskazuje na Jezusa jako na Mesjasza, a z drugiej strony widzimy jego całkowity brak zrozumienia, na czym polega mesjańskość Chrystusa. I w tym momencie Chrystus jest bezkompromisowy, bezkompromisowy. Zejdź mi z oczu, szatanie, mówi wyraźnie do świętego Piotra, bo nie myślisz według tego, co Boże, lecz według tego, co ludzkie. Moi kochani, jest to bardzo ważne zdanie Chrystusa, który w świetle krzyża Chrystusowego każe nam zadawać sobie ciągle pytanie, według jakich kryteriów oceniam swoje własne postępowanie i postępowanie innych oraz jakimi kryteriami kieruję się, kiedy podejmuję taką czy inną decyzję. I otóż to jest pytanie właśnie o to, co to znaczy być chrześcijaninem. Czy myśleć według kategorii czysto ziemskich, czy też wychodzić daleko wyżej poza tę kategorię i rozpoznawać nawet w cierpieniu sens i wolę Bożą, a przede wszystkim drogę zbawienia. Jest to olbrzymia różnica pomiędzy myśleniem czysto ludzkim, jak w przypadku Piotra, według myślenia starotestamentalnego troszeczkę, a myśleniem według myślenia Bożego, które uwzględnia w Bożym planie zbawienia cierpienie Mesjasza. Cierpienie Mesjasza. Dlatego Chrystus nazywa Piotra szatanem. Teraz, co to znaczy, że Chrystus nazwał Piotra szatanem? Moi drodzy, w języku hebrajskim szatan ma dwa znaczenia. Pierwsze, najbardziej podstawowe, zwykłe, odnoszące się do każdego człowieka, to znaczy przeciwnik. Mój przeciwnik, przeciwnik mojego sposobu myślenia i życia. Również szatanem są nazywane duchy anielskie, które w księdze Hioba stoją przed Bogiem i są przeciwnikami Hioba, gdyż mówią, że Hiob służy Bogu tylko ze względu na nagrodę. Natomiast drugie znaczenie, które zostało przydane temu słowu w czasach przed Chrystusem, to znaczy zły duch. Duch, który jest przeciwnikiem Boga na płaszczyźnie duchowej, na płaszczyźnie nadprzyrodzonej. Jest to istota nadprzyrodzona, która walczy przeciwko Bogu i przeciwko człowiekowi jako Bożemu stworzeniu. Oczywiście, kiedy czytamy ten tekst z Ewangelii Świętego Marka dzisiaj, wiemy, że I możemy to zrozumieć i wyjaśnić, że Chrystus, kiedy mówi do Piotra, zejdź mi z oczu, szatanie, nie myśli o tym, że Chrystus jest złym duchem, że Piotr jest złym duchem, lecz myśli o tym i wskazuje na to, że Piotr staje się przeciwnikiem Chrystusa. Z bycia księciem apostołów staje się przeciwnikiem Chrystusa, gdyż przeciwstawia się woli Ojca, myśleniu o zbawieniu zgodnie z wolą Ojca. I proszę zwrócić uwagę, że Chrystus jest tutaj bezkompromisowy. Zejdź mi z oczu, szatanie, odejdź ode mnie. Albo tłumacząc dosłownie, idź poza mnie, schowaj się, zejdź mi z oczu. Także jest bezkompromisowy. Moi drodzy, uczymy się od Chrystusa postawy bezkompromisowości, jeżeli chodzi o nasze zbawienie. Dlatego, że celem życia w wierze chrześcijańskiej jest osiągnięcie zbawienia duszy, zbawienia całej osoby mojej i pełne zjednoczenie z Bogiem. Dlatego później Chrystus, upominając Piotra, zakazując mu myślenia po ludzku, odsuwając go, całe to myślenie ludzkie czysto, też wskazuje drogę dla tych, którzy chcą iść za Chrystusem. To jest droga też, proszę zwrócić uwagę bardzo wyraźnie w tekście Ewangelii, dzisiaj to jest powiedziane, jest to droga wyboru. Jeśli chcesz, nie musisz być chrześcijaninem. Nikt cię do tego nie zmusza. Kościół Święty nie jest organizacją totalitarną. Każdy ma prawo wyboru. Jeśli więc chcesz być chrześcijaninem, to znaczy człowiekiem, który idzie za przykładem Chrystusa w swoim życiu, to posłuchajmy słów Chrystusa. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, znak hańby w czasach Chrystusa. W świetle męki natomiast znak zbawienia. I niech mnie naśladuje. Naśladuje w pełnieniu woli Ojca również przez cierpienie i w cierpieniu. I dalej komentarz, który dodaje Chrystus do tych swoich słów, który służy już za cały komentarz do dzisiejszej Ewangelii. I na tych słowach dzisiaj zakończymy.
Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swoje życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Nie jest tu mowa jedynie o życiu doczesnym, ale o wiele bardziej o tym, który rozpoczyna się i trwa na wieki po śmierci.